Witam Państwa, bez długiego wstępu. Sprawy techniczne omówione w poprzednim filmie. Proszę się skupić. Proszę też przyjąć swobodną pozycję i najlepiej być samemu albo z innymi też skupionymi ludźmi, ale tak, żeby nas nic nie rozpraszało. Żadne radio, telewizor. Zamykamy drzwi i skupiamy się nad tym, na tym, co będziemy teraz robić. Ja już wspomniałem, jeżeli ktoś tego po raz pierwszy słucha, proszę nic nie robić. Proszę tylko i wyłącznie skupić się na słuchaniu za pierwszym razem. Zaczynamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa Pańska. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Pozdrowienie anielskie. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę i śmierci naszej. Amen. Skład apostolski. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. W Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Marii Panny, umęczon pod Pońskim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł trzeciego dnia, zmartwychwstał. Wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Dziesięć przykazań Bożych. Jam jest Pan Bóg Twój, którym Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Pierwsze, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Drugie, nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremno. Trzecie, pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czwarte, czcij ojca swego i matkę swoją. Piąte, nie zabijaj. Szóste, nie cudzołóż. Siódme, nie kradnij. Ósme, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Dziewiąte, nie pożądaj żony bliźniego swego. Dziesiąte, ani żadnej rzeczy, która jego jest, a będziesz miłował Pana Boga swojego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. Pięć przykazań kościelnych. Pierwsze, w niedzielę i święta nakazane uczestniczyć we mszy świętej i powstrzymywać się od prac niekoniecznych. Drugie, przynajmniej raz w roku przystąpić do sakramentu pokuty. Trzecie, przynajmniej raz w roku w okresie wielkanocnym przyjąć Komunię Świętą. Czwarte, zachowywać nakazane posty i wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych, a w okresach pokuty powstrzymywać się od udziału w zabawach. Piąte, troszczyć się o potrzeby wspólnoty Kościoła. Główne prawdy wiary. Pierwsze, że jest jeden Bóg. Drugie, Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, a za złe karze. Trzecie, są trzy osoby boskie. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Czwarte, że Syn Boży stał się człowiekiem i umarł na krzyżu dla naszego zbawienia. Piąte, dusza ludzka jest nieśmiertelna. Szóste, łaska boska jest do zbawienia koniecznie potrzebna.
Siedem sakramentów świętych. Pierwszy chrzest. Drugie bierzmowanie. Trzecie Najświętszy Sakrament Mszy Świętej. Czwarte pokuta. Piąte namaszczenie chorych. Szóste kapłaństwo. Siódme małżeństwo. Pięć warunków sakramentu pokuty. Pierwszy rachunek sumienia. Drugie żal za grzechy. Trzecie mocne postanowienie poprawy życia. Czwarte spowiedź szczera. Piąte zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. Ofiarowanie pacierza. Ofiaruję Ci, Panie Boże, ten pacierz na cześć i chwałę Twojego imienia, a także na pożytek nasz i całego świata oraz duszy mojej. I proszę Cię, racz mi dać rozum, zdrowie, bojaźń boską, przyjaźń ludzką i wszelkie błogosławieństwo. A rodzicom moim krewnym, dobrodziejom, racz błogosławić w szczęściu, zdrowiu i długim życiu. Dusze wierne zmarłe niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Aniele Boże, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, we dnie, wieczór, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy, ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Duchu Święty, spraw, aby moje życie doczesne obfitowało w dobra, którymi będę mógł dzielić się z innymi potrzebującymi. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To było na tyle. Końcówka jest ode mnie. Jeżeli komuś nie odpowiada, należałoby ją wykasować i nie brać do siebie. To wszystko. Jest to mój prezent na Święta Wielkanocne dwa tysiące dwudziesty pierwszy. E, zaznaczam, jeżeli na następnym razem można będzie stosować, natomiast taką modlitwę należy stosować w wyjątkowym skupieniu. W wyjątkowym. To nie może, nic cię nie może rozproszyć. Jeżeli cokolwiek cię rozproszy, nic to nie da. A za każdy, kto tam będzie się przy tym modlił, po tygodniu zobaczycie, zobaczycie efekt. Możemy później o tym pogadać. Trzymajcie się, na razie.